Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze xCharlie i zapraszam na pokład. Arr.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci 35% bonusu do doładowania na stronę, plus $30 więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Cześć, siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcineczku z G4 Skinsa. Siemaneczko, w poprzednim odcinku było takie zamieszanie, taki ogrom profitu, takie rzeczy się działy, że po prostu sami w szoku jesteśmy. Trochę na live było ostatnio was także fajnie, zachęcamy, żeby ta aktywność wracała. Przypominam, zostawcie lajka, subskrypcję, już nie przez przedłużanie, od razu zaczynamy z gruba odcinek, kodzik xCharlie promocyjny, używajcie kodu, najlepszy profit i najlepsze skiny dropią z tym kodem. A jak wpłacacie, to wpłacajcie sobie z kodem xCharlie i możecie wysyłać na priv wpłaty, bo macie konkurs na takie tikety, dla takie kosy i rękawice, także warto śledzić. Mamy dzisiaj 1500 zł, z ogromny profit w poprzednim odcinku zrobiliśmy we wczorajszym odcineczku, także naprawdę ogromny proficik zrobiony. Możemy sobie zacząć teraz od poważnych skrzynek, mordeczki, w końcu. W końcu wjedziemy na jakąś prestiżową skrzynię, także może zaczniemy od tego Tigera. Zobaczymy, co tutaj. Oh my fucking god, Bibi! Same takie smakołyki tutaj, wiecie co? Także dzisiaj odcineczek premium, ekskluzywny odcinek ekskluzyw. Zaczniemy sobie od Tiger Tutów. Tiger Tufy, zaczniemy sobie od Tiger Tufów, lecimy. Testowe otwarcie na początku, pewnie jakiś good knife. Uuu, Bowie siadł, dobra. Spróbujmy sobie jeszcze raz. Dobra, i lecimy. 1000 zł za skrzynkę. Same Tiger Tufy, widzicie, tutaj są. Same Tiger Tufy. Polujemy oczywiście <laughs> na Butterfly'a, ale wiecie, dobra. Lecimy. 1000 zł za jedną skrzynię. Let's go. Let's go, let's go, let's go, stój, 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 stój. Szkoda, że nie bajonet, no. Nawaja jest dosyć tania. 737, dobra, sprzedam to, będzie bezstratnie, ale jeszcze raz spróbujemy. I znowu nawaja, dobra, nie ma co się bawić w to, nie ma co się bawić w to. Nie ma co się bawić, ja sobie sprzedam. A w sumie to nawaję można, bo to jest brak dostawy, to zostawimy z poprzedniego odcinka. 1600 zł, dobra. Otwórzę sobie w takim razie Slaughter jeszcze jedną skrzynię. I normalnie, nie ma co przepalać, zostawimy sobie tą kostkę. Huntsman, ładnie, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie, Huntsman, Huntsman. 1900 zł, ładnie, proficik jest prawie 900 zł, także zostawimy sobie to już, zostawimy sobie, bo naprawdę ładnie wymnożyliśmy. Przypominam, macie też skrzynki expa, które możecie sobie otwierać. Też warto, na przykład ja mogę taką platynową skrzynkę, jak ja nie mam nic już pieniędzy, jesteśmy na stracie, to sobie otwieramy i później z live'ika kręcimy dobry profit, także warto. Widzicie, taka meczka za 130 zł siadła.
Warto sobie te kluczyki otwierać, macie klucze. Otwieracie skrzynki, dostajecie klucze, wbijacie poziom, czym większy poziom, więcej kluczy i lepsze skrzynki. Ja czekam na diamentową skrzynię, ale jeszcze nie mam aktywowanej od 61 poziomu. Na razie mam aktywowaną platynową, mam 58 poziom. Także tak by to było. Co mogę wam powiedzieć? Może zróbmy sobie kontrakcik jakiś, co? Tylko zróbmy kontrakcik, tylko zróbmy sobie 5 skinów, otwórzmy. Opa. Zobaczmy, ile kontrakt wyjdzie za takie 10 skinów porządnych. 35, około 85 zł. Zobaczmy sobie. Pyk, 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 pyk. I podpisz kontrakt. Pyk. 550 zł w kontrakcie! <laughs> Co tu się dzieje w ostatnim czasie? Jaki profit? Widzowie, przypominam, kodzik xcharlie, wbijacie, korzystacie z kodu. Wow, naprawdę ogrom się dzieje. Naprawdę ogrom się dzieje. Spróbuj ponownie. Jest to naprawdę taki ogrom profitu, że... Nie no, tak to już zostawimy, nie będziemy przesadzać. Ale... Ile by wyszło z tej strony? 5 koła, ja pierdzielę. Tak naprawdę 5 koła zarobiliśmy w ciągu 2 dni, nie? Naprawdę dosyć solidnie. Dobra, przejdźmy sobie, wiecie, do tych może skrzyń. Może sobie otwórzmy jakąś taką skrzynię prestiżową właśnie. I oto sprzedamy 1400 zł i lecimy. I lecimy sobie na te ostatnie skrzynie, zobaczymy, co tu tam dropnie. O, tutaj właśnie ta skrzynia Jungle Frag, Bloodbath, Christman Web. Ja bym otworzył sobie o tą. Albo nie, bo widzicie, bo to są prestiżowe skrzynie, że całościowo. Dobra, to może sobie otwórzmy balery jakieś. Balery. Może Neptuny po 400 zł. Otwórzmy sobie Neptuny po 400 zł. Zobaczmy, czy coś w ogóle tutaj siądzie. Aha, Famas. 20 groszy, dobra, testowe otwarcie jeszcze raz. Okej, profit by był. I teraz to otwórzmy, zobaczmy, czy siądzie. I mamy AWP-czkę. Szkoda, że nie rękawice te, bo one są fajnie też warte. No, ile? 3 koła kosztują. Te 4 koła, te 3 koła. Ja pierdzielę, obok taki profit był. No ale dobra, 200 zł na plus to też jest dobrze. Już nie mówiąc o tym, że w ogóle jesteśmy na proficie. Także przypominam, kodzik xcharlie, najlepszy kodzik na stronie. Także co, możemy sobie otworzyć, może te eventowe skrzynie jeszcze, aczkolwiek. Albo bitewkę zróbmy sobie jakąś potężną bitwę. 270 zł, o tu. O, i dodał boty chłopaczyna, no aj mógł poczekać wariat. Mógł poczekać wariacik. O tu zobaczmy, dwa koła, dwa koła, dwa koła. Was pogrzało, ludzie, i. Pogrzało was do takiej bitwy, dobra. Trzeba samemu chyba zrobić bitwę.
3, 3, 3. Pach, pach. Za mocno skuty, niech się goni. 1000 zł, dwie skrzynie, 4 graczy. Robimy taki last bitwa. Last bitwa na boty. Let's fucking go. Albo siądzie, albo nie siądzie. Let's fucking go. Za tysiaka i tak mamy profit, tak mamy profit. Albo się żegnamy dzisiaj. A mogłem sobie otworzyć skrzynki. Trochę żałuję teraz tego, że tej bitwy. Ale dobra, mam nadzieję, że boty oddają. Dał, no to mam nadzieję, że odda. Fajnie by było, no kurczę, fajnie by było, naprawdę fajnie by było. I niestety w pierwszej skrzyni mamy 1300 zł! Profit, dobra, prowadzimy, prowadzimy, proszę, proszę, proszę. Nie. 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 4900. Ale blisko było, naprawdę było blisko. Kurczę, ta CZ-ka ostatnia, no. Ta CZ-ka ostatnia, zajebisty bonusik, no chociaż zawsze coś. Patrzcie, ale mu siadło AK Wulkan. Tak bardzo chciał mieć AK Wulkan, że chyba po prostu sobie spieniężę te skiny i zamienimy sobie na AK Wulkan. Tylko w jakimś lepszym stanie, bo to jest taki wymarzony mój skin. No i co? No mordeczki, no mamy 11 zł. Za 11 zł nieraz się odkuwaliśmy, także jak ja bym miał 11 zł, to wiecie co, chyba bym poszedł na bitwę, po prostu zrobił bitewkę, albo dołączył nawet do jakiegoś chłopaczka o zadyszkę, tylko że tutaj ma, a dobra, dobra, nie będziemy przesadzać. Po prostu bym wszedł na stronę g4skins, wpisał kod xcharlie, kliknął za 10 zł skrzynię, kliknął tak, otworzył i powiedział tak: wow, ale fajny 5-7, chciałbym takiego mieć, 24 zł profitu, wam się podoba, mi się podoba, a co, widzimy się w kolejnym odcineczku, ja was żegnam, widzimy się na live'ikach, bądźcie na bieżąco i zachęcam was, żebyście wspierali. Pozdro!